Szanowni Państwo, dzisiaj z naszego działu prezentującego polskie tradycje kulinarne przedstawiamy uniwersalną książkę kucharską, czyli poradnik kulinarny z lat dwudziestych dwudziestego wieku. Właściwie są to cztery książki kucharskie w jednej. Autorką pierwszej i najważniejszej części, będącej także tytułem całości, była słynna Maria Ochorowicz-Monatowa. Następne były Torty i ciasta domowe, pięćset trzy przepisów z najlepszych źródeł zaczerpnęła i opracowała Marja Wiśniewska. Największy zbiór przepisów na konfitury, dżemy, galaretki, marmelady, powidła, serki, kandyzy, soki, sorbety, miodki i inne przetwory owocowe Kazimiery Kulczyckiej oraz Kuchnia jarska opracował na podstawie długoletniej praktyki Jan Kazimierz Czarnota. Książka ukazała się nakładem Księgarni Polskiej Bernarda Połonieckiego. Maria Ochorowicz-Monatowa była zaś obok Marii Dislowej najgłośniejszą polską autorką książek kulinarnych w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Była też godną następczynią Lucyny Ćwierczakiewiczowej. Ciekawostka. Jej pierwszym mężem był znany psycholog i filozof Julian Ochorowicz, z którym się rozwiodła, a drugim Henryk Monat, znany adwokat i krytyk literacki. W książce znalazło się przeszło dwa tysiące dwieście skromnych i wytwornych przepisów gospodarskich i kuchennych, z uwzględnieniem niezbędnych warunków odpowiedniej diety, codziennej higieny oraz kuchni jarskiej. Potężna objętościowo publikacja Ochorowicz-Monatowej, którą prezentujemy, została odznaczona na wystawach higienicznych w Warszawie w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym i ponownie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Przez dziesięciolecia książka ta służyła w wielu polskich domach, a do dziś jej przepisy inspirują miłośników tradycyjnej polskiej kuchni. Bardzo ładny egzemplarz, będący świadectwem polskich tradycji kulinarnych. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działu kucharskie, gospodarstwo, poradniki dawne.
Zakochaj się w antykwariacie.